Słyszę ciszę. Ale pięknie. Cichutko. No będę tę ciszę zakłócała moim gadaniem. Ale od czasu do czasu zamilknę. Lekki wiaterek, ale tutaj uciszyło się. Samolot tylko. Piękny zakątek. Listków mało. Połowa listopada. Jestem ciekawa, kiedy to się zrobiło. Połowa listopada, naprawdę. Dopiero był maj. <laughs> A, monotematyczna się robię. Ale właśnie zdałam sobie sprawę, w jakiej to ja jestem ciekawej fazie mojego życia. Przyglądam się. Zwalniam. Przyglądam się. Zawsze się chyba trochę przyglądałam, ale teraz ze szczególną uwagą. A czemuż to ja się tak przyglądam albo komu? A wszystkiemu. I drzewom, i listkom, i niebu, i ludziom, i światu, i sobie. A to jest bardzo ciekawe. A jakie odkrywcze. Nagle się przyglądać zaczęłam. Ach, może to jest kwestia wieku, w którym jestem. Bardzo możliwe. Ale taka refleksyjność, myślę, że dotyczy również młodych ludzi, pod warunkiem, że odłożą na chwilę swoje cudowne gadżety i po prostu się poprzyglądają. A co takie przyglądanie się daje? A co mi może dać takie przyglądanie się? Radość, spokój, całe mnóstwo ciekawych refleksji nad życiem, które mija. No i dobrze. To jest wpisane w ten nasz padł łez. A tu proszę bardzo, dawno już nie byłam przy tym drzewku, które patrzy na mnie ciekawym okiem.
Nie wiem, czy to będzie widać, bo jak filmuję, to nie widać, że to jest, ale takie oczko, a gdzieś tutaj też było takie drzewo. Drzewo z okiem. No to skoro ja się tak przyglądam, to i mnie się ktoś czy coś przygląda. Lubię czasami chwytać wzrok psiaka albo jakiejś ptaszyny, która stanie na mojej drodze. Mogłoby się zdawać, że te stworzenia to się nie przyglądają. Ha, ha, ha. Wręcz przeciwnie, przyglądają się i to jeszcze jak. Bardziej chyba uważnie niż człowiek. Pięknie jest uczyć się tej uważności we wszystkim, co robimy. To też takie modne słowo ostatnio, ta uważność, ale ona bardzo pomaga w przyglądaniu się światu, ludziom, sytuacjom, zjawiskom najróżniejszym. A to jest zawsze wielka inspiracja do jakiejś zmiany, do działania, do doskonalenia się. Aha, i czego tam jeszcze. Ale to przyglądanie się to jest wspaniała droga, którą można iść każdego dnia. Bez względu na szerokość geograficzną, bez względu na pogodę, porę roku, bez względu na wszystko. A to przyglądanie się to można właściwie czynić wszędzie, nawet nie wychodząc z domu. Ale kiedy wyjdzie się z domu, to przyglądanie się jest ciekawsze. Ciekawe jest również przyglądanie się swoim myślom, które przecież nieustannie płyną w naszej głowie. Jakie one są? O czym? O kim? To przyglądanie się jest również bardzo cenne. Muszę powiedzieć, że jak myślę o jakiejś podróży, to kiedyś To głównie teraz myślę o tym, że będę mogła przyglądać się ludziom, przyrodzie. Jak ktoś mówi o zwiedzaniu budynków czy innych wspaniałych zabytków, to pociąga mnie to znacznie mniej i sama się sobie dziwię. Natomiast chyba zawsze tak miałam, że bardzo lubiłam w miejscach, w których nigdy wcześniej nie byłam, przyglądać się właśnie ludziom, ich twarzom, jak są ubrani, jak ze sobą rozmawiają, jak się uśmiechają, jakie mają miny, jakie grymasy twarzy. A myślę, że godzinami mogłabym siedzieć w jakiejś kawiarence i się gapić na ludzi. Zdziwiłam się kiedyś, jak dowiedziałam się, że są restauracje i kawiarnie, gdzie od klienta bierze się trochę więcej za to, że siedzi bliżej ulicy. Ulicy? No coś takiego. Zamiast siedzieć w zaciszu jakimś daleko od tego zgiełku, a nie, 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 nie. I te krzesełka ustawione w odpowiedni sposób, żeby można było przyglądać się ludziom. Ale to jest coś wspaniałego, bo bywa tak często, że nie patrzymy na siebie, nie widzimy innych ludzi. Ale to jest tylko malutki fragment tego pięknego, cudownego zjawiska, jakim jest przyglądanie się. Przyglądanie się życiu. Przyglądanie się wszystkiemu, co się dzieje. A nade wszystko przyglądanie się sobie. Ale nie z takiego egoizmu czy egocentryzmu, czy jak to tam jeszcze zwał. Z takiej ciekawości, bo można być też ciekawym siebie. Tych wszystkich zmian, które mimo wszystko w człowieku zachodzą. Oj, ptaszyna się odzywa. O, listopadowa, nie majowa, ale jest. Przyglądanie się. To fascynująca podróż. No to jak się tak pomądrzyłam o tym przyglądaniu się, na pewno nie poruszyłam wszystkich kwestii, ale to fascynująca podróż, jak już wspomniałam, która niesie z sobą Niezwykłe wrażenia, nowe doświadczenia, inspiracje i tak dalej, i tak dalej. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. Z tą myślą właśnie, że przyglądanie się to coś niesamowicie ciekawego.